No i tak jak wam obiecałam, widzowie, dzisiaj sekrety właśnie z nowego update'u brookhaven. Klikam zagraj, już wam pokazałam, na czym ten update polega, więc dzisiaj wam pokażę sekrety. Siedziałam, szukałam, znalazłam i wszystkie wam dzisiaj pokażę w skrócie, no bo już nie będzie tyle szukania, tylko od razu wam pokażę miejsca, w którym są ukryte przyciski, ukryte tajne rzeczy, żeby stało się coś fajnego, także oglądajcie do samego końca. Rozpoczynamy, klikajcie łapeczkę do góry, bo każda jedna łapeczka do góry to jest jeden sekret więcej. No naprawdę bardzo was proszę, żebyście kliknęli łapeczkę, bo się starałam, te sekrety były bardzo trudne, a dzięki mnie będziecie mogli sobie też to wszystko rozwiązać. To zaczynamy, idziemy sobie na działkę jedenaście, myślę, obojętnie w sumie jakakolwiek, nie musi to być akurat jedenaście, na każdej to zadziała. Ja sobie to usuwam, co sobie jeszcze zrobimy, widzowie? Ustawimy sobie odpowiednią godzinę, czyli na przykład dwunastą, może w dzień, a nie w nocy. Zatrzymamy czas, żeby cały czas było jasno i wszystko grało, więc bierzemy sobie tu działeczkę i na samym końcu mamy oczywiście tutaj domek, który jest z obramówką czerwoną, co oczywiście oznacza, że są sekrety. My tych sekretów szukaliśmy, jak nagrywałam taki update, wiecie, wprowadzający. Niestety, no nie da się tak od razu, jak się szuka, chodzi, sprawdza, zwiedza, e, odkryć wszystkich sekretów, więc ja potrzebowałam czasu, udało mi się do tego dotrzeć i co najważniejsze, na tym polu nie ma sekretu. A te opuszczone domy pokazują się jako pierwsze, kiedy robicie sobie tą działeczkę, no to trzeba zmienić, bo wszystkie sekrety są właśnie ukryte w domku numer jeden, czyli można powiedzieć, to jest domek, w którym są trumny, które no po prostu sobie tam są. Trochę jest straszne, ale okej, będzie fajnie, naprawdę oglądajcie do samego końca. Postaramy się znaleźć, postaram się wam pomóc. Jeśli będziecie mieli z czymś problem, to tak jak zawsze wam mówię, piszcie komentarze, a postaram się wam pomóc, wejść do was i po prostu doprowadzić was do tego miejsca, gdzie czegoś wam brakuje. I już nieraz tak robiłam, także w razie co piszcie komentarze. Zobaczcie, to jest ten domek, więc na pewno zrespcie sobie taki właśnie biały, brzydki, jakby od glonów, fuj, yy, nieładny domek. I kiedy sobie wejdziemy po schodach, to tak jak już wam powiedziałam na tym update'cie wprowadzającym, mamy tutaj kilka ikonek. Wydaje mi się, że tu było czternaście, ja doliczyłam. No i właśnie każda z nich musi się zapalić, czyli oznacza, że każda jedna tutaj ikonka się paląca to jest jeden sekret, który musimy wykonać, czyli jakby jedna czynność, którą mamy obowiązek zrobić, żeby cały sekret zadziałał. Także no mega fajnie, w końcu się doczekaliśmy czegoś fajnego, nowego, także rozpoczynamy. Najprostsze jest, widzowie, już wam zaraz pokażę, kiedy sobie wchodzimy do tego domku, czyli mamy po prostu wejście. Wchodzimy i po prawej stronie mamy trumnę. Oczywiście ja sobie wezmę latarkę, żebyście też wszystko widzieli, także latarkę bierzemy. I po wejściu właśnie przez główne drzwi po prawej stronie mamy taką trumnę. Ona jest brzydka. Nie wiem, jak mam opisywać tę trumnę, żebyście wiedzieli, ale po prawej stronie, zobaczcie, tutaj idziemy i już się pokazuje, jest list. Pokazywałam go już wam ostatnio, no on jest ważny o tyle, że jest po prostu najprostszy. Dlatego po prostu musicie sobie tutaj wejść, kliknąć Usłyszeliście dźwięk. Idziemy teraz do góry, odpalamy latarkę, żeby wszystko było dobrze widoczne i zobaczcie tylko na to, już się pierwsza lampka zapaliła. No, można powiedzieć na żółto, na biało, coś takiego, czyli mamy jeden sekret ogarnięty. No to lecimy z kolejnym i słuchajcie, wystarczy tutaj tylko sobie zejść. Ja będę wam zawsze pokazywać od tej strony, żeby wam łatwo było to znaleźć. Czyli znowu mamy drzwi wejściowe i teraz patrzymy na lewą trumnę, czyli właściwie idziemy tutaj po lewej stronie do końca i słuchajcie, tutaj będzie przycisk, tylko trzeba go dobrze znaleźć i trzeba go jakoś w miarę możliwości kliknąć, bo oczywiście to wszystko nie jest proste. Czy jak ja się położę... Ojejku, to jest bardzo ciężkie znaleźć ten przycisk, ale on tutaj jest, słuchajcie, on tu zaraz jest, zaraz wam pokażę. Ja tam sobie stanęłam, widzowie, i oddaliłam kamerą. No trzeba się trochę nagimnastykować, ale na pewno wam się uda. No i tutaj trzeba kliknąć i zadziałało, widzowie, kolejny sekret mamy jakby zrobiony. No trzeba troszkę się z tą kamerą jedynie pomęczyć, ale pobiegnijmy na górę i zobaczcie, mamy odpalone, kolejne światełko się pali, czyli kolejny sekret mamy jakby zrealizowany. Czy ja będę po każdym sekrecie przychodzić tu i sprawdzać, czy te światełka się palą? Tak, i też wam to polecam, dlatego że musicie sprawdzić, czy rzeczywiście się zapaliło światełko, bo potem jeśli zapomnicie na przykład nie sprawdzić i się okaże, że czegoś nie kliknęliście, to nie będziecie wiedzieli czego, więc lepiej na bieżąco sprawdzać. Zrobiłam pierwszy sekret, pali się, zrobiłam drugi sekret, pali się, więc idziemy teraz do trzeciego i słuchajcie, musimy sobie podejść do tego okna, tuż za świeczką, to jest wskazówka dla was, tu jest za świeczką, słuchajcie, oddalimy sobie i mamy tutaj kryształy, tylko muszę je złapać. Okej, jest, mam. I nawet dwa się złapały. Wow, jak to jest możliwe? Ja chciałam tylko jeden, więc nawet dwa dałam radę, ale i tak sekret jakby zadziałał y, tutaj raz, więc raz się ta lampka zapaliła. Także mamy już trzy z czternastu. No i tak naprawdę jak to zrobiliśmy, to zejdźmy sobie na dół, powinien się pojawić nam taki list. O, zobaczcie, tutaj nam się pojawił kolejny list y, obok tych świeczuszek, czyli za schodami, ale też jeśli wyjdziemy sobie na zewnątrz, to zobaczcie, mamy tutaj taką informację: This building is from the future. Czyli no informacja, że ten budynek jest tak naprawdę z przyszłości. To jest dość dziwne, ale w każdym razie chodźcie jeszcze tutaj, bo mamy właśnie ten list, który się tutaj pojawił, jak widzicie. I tutaj jest napisane: nadszedł czas, bo jest strach i jest pokój. Pokój to mieć wiarę, a strach to spać. Mieć wiarę to myśleć, a myśleć to żyć. No także tak, widzowie, takie są mega zrozumiałe te listy, one mają jakieś tam przesłania, ale ja nigdy właśnie do końca nie rozumiem tych listów. No ale okej, może o coś to chodzi, dobra, jest strach, jest pokój, pokój to mieć wiarę, a strach to spać, mieć wiarę to myśleć, a myśleć to żyć. Ja nie mogę, o co tu w ogóle chodzi? No i oczywiście pamiętajcie też o tym, żeby kliknąć właśnie na ten list. I właściwie raczej, raczej Okej, dobra, słychać dźwięk takiego helikoptera. Więc o to właśnie nam chodziło. I zobaczcie, tutaj się wyświetliły nam jakieś cyfry. Na razie nic nie możemy wpisać, bo jakby nie mamy żadnego kodu, ale w każdym razie, chyba że czekajcie. Tutaj jest jakiś kod? Nie, to nie jest żaden kod. Tutaj można coś kliknąć? Nie. No dobra, no to wychodzi na to, że wszystko jakby mamy. Idziemy teraz zobaczyć, ile nam się tutaj pojawiło. Ile mamy? Raz, dwa, trzy, cztery. Mamy cztery zapalone światełka. A teraz jeszcze wystarczy, jak się położymy w tej trumnie. Okej, to powinno się teraz coś pojawić. Uwaga, jest, zobaczcie, mamy pięć przycisków i zobaczcie, co się tutaj pojawiło na środku, jakaś magia. Czyli tak naprawdę te sekrety nie są trudne, one są bardzo łatwe, każdy z Was na pewno da radę sobie z nimi, więc połóżcie się, pamiętajcie przy tej świeczce. Jeśli nie umiecie, nie wiecie za szybko, to pamiętajcie, że możecie sobie zatrzymać, cofnąć materiał i na pewno znajdziecie. I uruchomiliśmy sekret w postaci właśnie jakiejś magii. Tu się coś dzieje w ogóle, proszę Państwa. Chodźmy sobie teraz na dół, słuchajcie. I tutaj, gdzie była właśnie ta trumna, to nie wiem, czy widzicie, ale jest taki przycisk. Jak ja go sobie tutaj podświetliłam latarką, no to on właśnie tutaj jest bardzo dobrze ukryty, jak widzicie. I jeszcze co chciałam wam dodać, widzowie, że nie możecie wyjść z gry w momencie, kiedy robicie te sekrety, bo będziecie musieli zacząć wszystko od nowa. One się niestety nie zapisują, więc musicie robić od początku. To także, no, najlepiej jakbyście zostali i robili wszystko do końca. I teraz ja wyłączyłam latarkę, włączam przycisk. Słyszę jakiś dźwięk, zapalił się na czerwono przycisk, czerwono, na czarno, ja już się mylę, bo po prostu tyle tych sekretów szukam, już tyle godzin na tym Brookhaven. Dobra, idziemy sobie teraz do góry i zobaczcie, co się stało. Pojawiła się taka klatka i tak naprawdę w tej klatce jest kolejny list. Możemy znowu przeczytać jakieś świetne rzeczy od mister Brookhaven. Klatka, w której byłem przez lata, zaczęła słabnąć. Och, bracie, nadchodzi zmiana i jest piękna. E, dobra, czy to jest klatka, w której był mister Brookhaven? Nadchodzi zmiana, jest piękna. Ja w ogóle nie wiem, kto pisze te listy. To jest takie niezrozumiałe. Tam coś było o myśleniu. Teraz tu o klatce. W ogóle o co chodzi? Ale na pewno też musimy kliknąć właśnie na ten list. Oczywiście, bo się zmienia ikonka. Klikamy i musimy usłyszeć dobry dźwięk. Dobrze, świetnie, był jakiś dźwięk i zobaczcie, ile mamy już tutaj zrobione. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, czyli połowa jest za nami. I znowu biegniemy sobie na dół i słuchajcie, teraz nie idziemy do tej trumny, tylko idziemy do tej drugiej, słuchajcie. I tutaj też jest taki przycisk, ale na razie chyba jeszcze go nie możemy kliknąć, tak mi się wydaje. On będzie dopiero później potrzebny, chociaż mm, wydaje się że mi, że można, ale kliknijmy.
Chociaż czekajcie, dobra, spróbujemy kliknąć ten przycisk. Wydaje mi się, że... Tak, dobra, trzeba kliknąć ten przycisk. Myślałam, że trzeba na grób kliknąć, ale to trzeba na przycisk i zobaczcie, co się stało. Uruchomiliśmy, coś tutaj, jakieś kryształy się pojawiły. Ale ja już wiecie co, widziałam ten obraz. Mi się pojawił ten obraz w momencie, kiedy... Tak, kiedy dostałam jakiś kod i mogłam go sobie właśnie wpisać, kiedy byłam w kinie i mi się odtworzył wtedy jakiś film i widziałam już ten obraz. I tutaj jest napisane, że sobie spokojnie stoi mężczyzna i tak naprawdę y, broni pokoju, można powiedzieć. Okej. No, no dobra, niech będzie, ale co ten kryształ w ogóle, że on się tutaj pojawił? Aha, jeszcze musimy sprawdzić. Jeju, ej, myślę... Ej, wydawało mi się, że ktoś w ogóle przechodził za tym oknem. No, ej, weźcie, cofnijcie w razie co, miałam już jakieś zwidy. Takie coś mi się jakoś, nie wiem, dobra, dziwne to było. W każdym razie chodźmy teraz do góry. No i oczywiście mamy zapalone, już naprawdę łatwiej nam będzie liczyć tak naprawdę e, światełka, które nie są zapalone, niż te, które są zapalone, bo zostało nam tak naprawdę, tu mamy trzy, cztery, pięć, sześć sekretów, także już mamy ósmy. No i widzowie, lecimy dalej. Dajcie znać w komentarzu, jak wam idzie, mam nadzieję, że wszystko wam się udaje, bo naprawdę to jest proste i mam nadzieję, że zrozumiale wam wszystko tłumaczę. Widzowie, a teraz musimy wyjść sobie na zewnątrz, bo pojawiło się coś, czego wcześniej nigdy nie było. Mam nadzieję, że to słyszycie, ten dźwięk jest bardzo wyraźny. No i zobaczcie, mamy tutaj przyjaciół. To są gołąbki, które się pojawiły i sobie gruchają. Musimy na nie kliknąć, pojawi się taki fajny dźwięk i wtedy musimy biec do góry. U góry, po lewej stronie naprzeciwko krat mamy trumnę i musimy tam wcisnąć przycisk. Zaraz wam pokażę, więc chodźcie, biegniemy sobie. Mam nadzieję, że kliknęliście te gołąbki. Trzeba na nie kliknąć, pojawi się dźwięk. I teraz biegniemy sobie do trumny. Przycisk jest tutaj, widzowie, on tak odstaje, trzeba go kliknąć, pojawi się dźwięk, pojawi się taki kryształek i pojawi się taki obraz. Ja już nie będę w ogóle tego czytać, dlatego że ja jakby tego w ogóle nie rozumiem. Nie rozumiem tych wszystkich słów, które tutaj padają i w ogóle tych wszystkich listów, ale pojawił się w każdym razie obraz z muzeum. Wydaje mi się, że on był w muzeum, ten obraz, ten jeden, jak i drugi. Więc pojawiają nam się obrazy jakby... <gasps> Czyli wychodzi na to, że po prostu to są obrazy osób, które spoczywają w tym grobie. I tu się pojawiły kwiatki, czyli tutaj leży ta dziewczyna. Okej. No dobra, mega dziwne. I teraz mi tak przyszło to na myśl, to przecież to jest jakby logiczne, nie? No i patrząc teraz na przyciski, oczywiście zostało nam już bardzo mało, bo zaledwie cztery przyciski, także oglądajcie do końca, widzowie, uda nam się to. Najlepsze oczywiście będzie na końcu. Ale też oczywiście najtrudniejsze, bo teraz zobaczcie, co my musimy zrobić. Wyjdźmy po prostu stąd tyłem, najlepiej tak będzie. Wyłączmy sobie tą latarkę i musimy skorzystać z dachu. To jest najtrudniejsza część, najciężej było ją znaleźć.
Ale idziemy sobie tędy i słuchajcie, jak sobie przejdziemy tutaj, to zobaczcie, możecie też wejść z innej strony, to już jak, jakby dowolność, ale najlepiej jest tak, to zobaczcie, mamy zegar i zegar wskazuje nam godzinę. Ta godzina jest mega ważna. Ja jestem teraz ciekawa, niech każdy mi napisze w komentarzu, która to jest godzina. Czy wy umiecie czytać zegara? No ja jestem bardzo ciekawa, także dajcie znaka, bo ja wiem, jaka to jest godzina, więc na razie wam nie zdradzam, ale to jest kod, kod, który musimy tam na dole wpisać, więc teraz musimy stąd wrócić. W ogóle mogliśmy zaskoczyć, ale już dobra, pójdziemy sobie grzecznie od tyłu. Jesteśmy i tutaj jest właśnie ten kod do wpisania, więc wpisuję. Uwaga widzowie, mam nadzieję, że wy wiecie, co to była za godzina, bo to była... O nie, źle przeklikałam, ja, zaraz wyjdzie, że ja źle odczytuję godzinę, ale tak naprawdę to była jedenasta pięćdziesiąt pięć. Zobaczcie, ustawiłam dokładnie taką godzinę, jaka była na zegarze, więc teraz idę sobie po tej drabince do góry i będę musiała na ten zegar po prostu sobie kliknąć. Wtedy zostanie uruchomione, patrzcie, klik i zobaczcie, co się stało. Odlecę wam, patrzcie, do nieba po prostu poszedł jakiś taki... Do nieba poszedł jakiś taki laser, normalnie światło poszło do nieba, do samej góry z domu. Po prostu zadziałał sekret, to jest jakby niewiarygodne, nie? Ale okej, zadziałało, więc mega się cieszę, udało się. No i co, teraz idziemy zobaczyć, ile tak naprawdę już się nam świeci tych sekretów, bo zostały nam trzy, widzowie, trzy. Już jeden ukończony, jeden z tych trudniejszych mamy zrobiony. No i zobaczcie tylko na to, co się właśnie tutaj stało. Uruchomiliśmy grób i on jest taki ładny, porządny, taki oświetlony. I mamy tutaj list, na który nie możemy kliknąć, ale przeczytajmy go już sobie, jak tu jesteśmy. Zawsze byłem z tobą, tylko w innym miejscu. Nadszedł czas, abym poszedł do miejsca, gdzie inni na mnie czekają. <gasps> Podpisano mister Brookhaven, czyli, czyli mister Brookhaven nie żyje, to jest jego grób. Okej, czy on chce iść do miejsca, gdzie inni na niego czekają? Czyli on cały czas żył, ale, ale już nie żyje? To jest jakieś mega dziwne. Ale mamy jakąś książkę. Jakiś dźwięk bardzo dziwny się pojawił. Ale jakby to działa. Dobrze, super. W ogóle stoję sobie tu w tym miejscu, jakby mi oświetla. I zostały nam dwa sekrety, widzowie. Musimy zejść teraz tą książką tutaj i zobaczcie, mamy tutaj jakiś jakby pożar. Tak naprawdę tu się coś dzieje. Musimy wziąć tą książkę, kliknąć ją. Coś się tutaj w ogóle dzieje. Dlaczego jakby ta książka się pali? Jakby koniec pewnej historii, koniec pewnego rozdziału, czyli jakby już nie będzie historii mister Brookhaven, bo on odchodzi, on już umarł? I właśnie pali się jego księga?
Sprawdźmy, czy to zniknęło. Faktycznie. Zadziałało. Kliknęłam na tą książkę i został nam ostatni sekret, widzowie. I teraz pomyślcie, co my zawsze robiliśmy z książką, jak mieliśmy ją i aktywowaliśmy książkę, którą mieliśmy w bibliotece. Gdzie my szliśmy z książką, żeby zobaczyć ducha? Właśnie, do muzeum. Musimy się teraz wybrać szybko do muzeum, więc odjeżdżamy stąd najszybciej jak się da. Tak naprawdę, e, chwila, moment, chwila, moment, gdzie my jesteśmy? Przecież jesteśmy blisko muzeum. To możemy sobie podjechać na deskorolce, bo jesteśmy tuż obok muzeum, jak dobrze kojarzę, tak. I teraz wchodzimy sobie tutaj do góry, widzowie, mamy muzeum. Tak jest i teraz musimy przypasować tą książkę. Zawsze odkładaliśmy tutaj, to nie działa, tutaj mamy to, więc może tu, bo tu się coś pojawiło. Jest! Kliknęłam na to i zadziałało! Ej, to się jakoś pali. Wychodzi na to, że aktywowaliśmy ten sekret. Czyli wszystkie linie zniknęły. To są w ogóle jakieś imiona, zobaczcie. E, są te obrazy, które nam się wyświetliły tam. Czyli to są osoby, których nie ma. Asleep, asleep, fate, awake, think, alive. To są te wszystkie właśnie, co były w tych listach. Czyli, że jest życie, że myślenie, że strach to życie, że spokój. Jakieś dziwne rzeczy. Nie rozumiem trochę do końca tego, jakby tej fabuły. Ja jakby może nie jestem dobra w te rzeczy, ale odkryłam wszystkie sekrety. Jakby przesłanie jest trochę dziwne, taki podtekst. Dobra, w każdym razie jesteśmy szybko, idziemy zobaczyć, czy już wszystko odgadliśmy, no bo raczej wszystko powinno być. Uwaga, uwaga. Dlaczego się nie pali? O nie! Coś poszło nie tak? A więc musimy jeszcze zobaczyć na zewnątrz tą godzinę. Wyjdźmy sobie teraz stąd i słuchajcie, wejdźmy teraz do góry. Sprawdźmy, która jest godzina. Czy coś się nie zmieniło? Czy zegar nie drgnął? Uwaga, i jest, jest godzina dwunasta, czyli zmieniło się, także musimy szybko zmienić nasz kod, który tu jest, bo on jest po prostu błędny. Czyli dajemy na dwunastą zero zero i musimy ponownie wejść tam do góry, do zegara, kliknąć na niego, żeby zniknęło i zobaczymy sobie, co się stanie, widzowie, bo to już jest ostatni sekret w tym. Słyszeliście ten dźwięk? Zadziałało. Okej. Mamy aktywowane wszystkie sekrety, mam taką nadzieję, biegniemy do góry. Jest, palą się wszystkie na żółto, na biało, nie wiem, ale są skończone. I teraz zobaczcie, co tu jest. <gasps> Na to czekaliśmy. To wygląda trochę dziwnie, jak taki człowiek, który jest na krzesełku. Ale mamy tutaj też list, moi drodzy. Nic nie trwa wiecznie, poza zmianą, ponieważ każda zmiana jest początkiem czegoś nowego. Czyli mister Brookhaven odszedł, umarł, ale to jest początek czegoś nowego. I właśnie zobaczcie na ten łuk. mister Brookhaven, przecież powstało dla niego to Brookhaven. Ten łuk to się kojarzy nam z Brookhaven właśnie, z całym tym miastem. I on zostawił taką informację, nic nie trwa wiecznie, każdy koniec jest początkiem czegoś nowego. I on odszedł.
Ale mamy dzięki temu Brookhaven. No co za historia, widzowie, nie spodziewałam się tego. Mam nadzieję, że wam się udało to wszystko odkryć. Naprawdę była super przygoda z tymi sekretami, z tym szukaniem. Bardzo fajnie, trochę strasznie, ale nie aż tak. Więc naprawdę polecam, szukajcie, dajcie znać w komentarzu, a przypnę wam serduszko, że udało wam się to znaleźć. Będę czytać wszystkie komentarze.